Witam, zapraszam na spacer po ogrodzie. Ogród nieduży, ale pracy jest naprawdę dużo. Chciałabym, żeby ten ogród wyglądał jeszcze piękniej, ale jeszcze trzeba na to czasu. W tym roku postawiliśmy pergolę i wejście do ogrodu do części warzywnej, a tutaj z boku mam melisę, chrzan, miętę. Ten krzew to jest żylistek, który był przesadzony w tym roku. Mam nadzieję, że się przyjmie. Posadzony jest tutaj też świerk, który przez kilka lat dochodził do siebie i w końcu rośnie. Jest to choinka bożonarodzeniowa, która została wsadzona do ogrodu. Tutaj dalej z boku mam dereń, michałki, irysy, trzmielinę, róże, które też sama sobie rozsadziłam, na końcu rabarbar, no i w tyle jest kurnik. Kurnik z wolierą oraz z wybiegiem dla kur. Kur mamy dziesięć i jeden kogut, plus jeszcze dwa liliputy, kurka i kogut. Jajek ostatnio mało, bo już jest zimno, także kurki dostarczają jajka oraz jest po nich obornik. Tutaj mamy staw nieduży, ostatnio był przerabiany, także trochę naokoło błoto. I tutaj znowu kolejne, kolejna rabata ozdobna. Te rabaty z boku mają dopiero dwa lata, dlatego też jeszcze nie są te rośliny takie rozrośnięte, żeby były, żeby był efekt. No i dalej mam winogrona. Winogrona w tym roku niestety się nie udały, więc wina nie będzie. No i znowu tutaj dereń. Także tak to wygląda. Na środku są jeszcze porzeczki czarne i drzewka owocowe. A tutaj z boku mam rabatę bylinowo-cebulową, czyli na wiosnę tutaj się pojawią krokusy, hiacynty i tulipany. I dalsza część ogrodu to jest ogród ozdobny. I tutaj mam posadzone takie rośliny jak bukszpan, irga i z tyłu Budleja Dawida. Jeżeli chodzi o bukszpany, one w tym roku mi chorują. Ten jedyny egzemplarz jeszcze się trzyma. I tutaj dalej mam pięciornik biały, berberys, sosna karłowa, pigwowiec, Jałowce. Ta część ogrodu już ma z pięć sześć lat. I tutaj dalej mam jeszcze żylistka, który przepięknie kwitnie, później trzmielina, dalej jeszcze magnolia i rokitnik. Natomiast jeżeli chodzi o tunel foliowy i szklarnię, to na bieżąco wiecie, co się u mnie dzieje, ale Wam również pokażę. A więc tunel foliowy przygotowany do kolejnego sezonu, chodniki wyściółkowane trocinami, a z boku posadzony por, który był na działce pod lasem. Jak wygląda sytuacja w szklarni? Również niedawno filmik był na kanale, ale również pokazuję Wam, jak to wygląda. Z boku koperek, sałata, na środku też wiecie, że jest posadzona sałata, a tutaj no, ostatni pomidor, ostatnie pomidory, które już tak pewno nie zdążą dojrzeć, ale cóż, także tak wygląda mój ogród. Marzenia o tym ogrodzie są naprawdę duże, ale pomalutku, pomalutku, z roku na rok ogród nabiera uroku. Także marzenia się pomału spełniają, ale wszystko wymaga nakładu pracy, nakładu finansowego i czasu. I chyba przede wszystkim czasu. Także to by było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zachęcam do subskrypcji kanału.